Cześć, ja jestem Danny i witam Was w odcinku informacyjnym. Była zapowiedź, że ukaże się on w piątek o godzinie 15. Mamy godzinę 11:34, 35, tak nie będę taki dokładny. Nagrywanie zajmie nam jeszcze około godziny, plus montowanie, wrzucenie filmiku. Pojawi się on max najpóźniej 15:30, ale obiecuję, że będzie on ciekawy. Montaż też na profesjonalnym, na wysokim poziomie. No to tak dosyć. Chciałem bardzo podziękować Revolkowi. Link do kanału macie w opisie, tam na dole. Który zrobił nam grafikę tła. Ukaże się ona jutro albo pojutrze, czyli sobota, niedziela. Jeżeli mi się będzie chciało oczywiście, bo teraz mam tyle roboty z tym YouTube'em, że mi się nie chce. Oraz chciałem podziękować Blocklikerowi, który prowadzi ze mną ten kanał i jego część filmiku ukaże się za jakieś 2 minuty, jak ja skończę gadać jakieś głupoty. Kanał jest poświęcony grom indie. Dla tych, którzy nie wiedzą, są to gry jakby zapomniane, rzadko nagrywane na YouTube'a, rzadko ludzie w nie grają, a my chcemy ich bardzo zachęcić do tych gier. Oczywiście nie robię reklamy, nie robię. Będą to gry takie jak The Escapist i Helldivers na przykład. Dzisiaj ukaże się odcinek z Helldiversów. Myślę, że będzie to taki samouczek, coś takiego. Oczywiście będą różne serie. Jeżeli na naszym kanale będzie Was dużo, to będą challenge, różne konkursy, live'y, streamy oczywiście się ukażą. Pierwszy konkurs mamy zamiar zrobić na 50 widzów. Na razie jest Was 8. Po takim odcinku, gdzie było tylko, że odcinek jest, nie wiem, będzie w piątek. I myślę, że bardzo dobrze nam to wyszło i że bardzo ciekawie nam to wyszło. Z przyczyn problemu ze sprzętem dzisiaj na kanale ukaże się tylko mój filmik informacyjny, nie ukaże się jednak gra Blocklakera. Ta niedoskonałość zostanie naprawiona w przeciągu może 2 dni. Za wszystko przepraszam, ale za 2 dni powinien się ukazać odcinek. Cześć.